Jest wiele bardzo inteligentnych postaci w naszym życiu biologicznym. Mówiliśmy o delfinach. Stosunek masy ciała do mózgu jest zdecydowanie na korzyść, tak?
20% umiejętności wykorzystania mózgu, nie?
Tak. Co więcej, wytworzenie aparatu takiego do badania, tak jak u nas ultrasonograf jest do badania na przykład dna morskiego, to jest absolutny jakiś cud techniki biologicznej.
Ultradźwięku.
Ja nie wiem, jak nawet to nazwać. Nie wiem, jak mam się do tego odnieść. I jeszcze wykształcenie mowy. Delfiny ze sobą gadają.
A zacząłeś mówić, dlaczego w tej szkole nie oglądamy pod mikroskopem tych tam mięśni?
Zgłoskowo.
Bo...
Żeby nie mieć tej wiedzy.
Żeby nas po pierwsze ogłupić ogólnie rzecz biorąc, a po drugie, żebyśmy nie docierali do takich wniosków i żeby jakieś mądralińskie dziecko nie zadało panu od biologii czy pani pytania głupiego. No zaraz, powiedziała pani, że mięśnie poprzecznie szkieletowe, poprzecznie prążkowane, czyli szkieletowe, oddziaływują na świadome działanie, tak? Mechaniczne. To serce nie? To dlaczego nie jest zbudowane z mięśnia gładkiego? Gdyby było zbudowane z mięśnia gładkiego, nie byłoby przede wszystkim technicznie rzecz ujmując wytworzenia tych spiralnych mięśni, co zakręcają te rurki tutaj nam. Bo z mięśnia takiego nie da rady. On inaczej działa. A z tego dałoby radę. To jest odpowiedź techniczna. Natomiast odpowiedź z poziomu świadomości jest taka, gdyby mięsień gładki dał radę wybudować taką pompkę, to nie mielibyśmy na nią wpływu. A mamy. I teraz jak złożymy te informacje do kupy, te z elektromagnetyzmu, z propagacji fal, jak zobaczymy w działaniu interferencję fal, te krople na wodzie, i wyrysujemy sobie zwykłego człowieka, jeśli można nas nazwać w ogóle zwykłymi, i będziemy sobie wyobrażać tą falę elektromagnetyczną, ta myśl jest tobą, Murphy, Rhonda Byrne i tak dalej. No to mamy jedną kropelkę na Na naszej tafli wody. I mamy drugi ośrodek, który poprzez zastosowanie tego rdzenia magnetycznego jest wielokrotnie silniejszy, tak? I z niego też się wydziela fala elektromagnetyczna. I tak jak na poprzednim rysunku na wodzie tych kropelek, one zaczynają łączyć się na jakichś węzłach, czy harmonicznych, czy nie, to jeszcze za chwilę dojdziemy. Bo niezgodność tego, co ja myślę, z niezgodnością tego, co czuję, powoduje, że mamy do czynienia z przeciwstawną fazą. I wszystko będzie brało w łeb. A możemy jeszcze sobie krzywd narobić.
Dlatego tak ważna jest koherencja.
Tak ważna jest koherencja. Przypomnijmy, koherencja to połączenie, świadome połączenie tych fal, doprowadzenie do ich interferencji. I jeżeli jesteśmy zgodni z tym, co czujemy i co myślimy, to następuje interferencja dodatnia, czyli konstruktywna. Fale się zaczynają sumować. Nadajnikiem oczywiście będzie zawsze silniejsza fala, bo ona będzie przejmować wszystko. I mamy to myślę, to czuję, poszło. Informacja do wszechświata. W postaci oczywiście tego wiru, tego pączka z dziurką. I zarażamy, wysyłamy istotne informacje w postaci właśnie fali elektromagnetycznej. Czyli jak przetworzymy, to wrócimy do Feynmana, pamiętacie, na paczki informacyjne, co ma się stać, to rzeczywistość potencjalna, którą omówimy sobie po obiedzie, bo to dotyczy hiperfizyki i tak ni z pruchy, ni z gruchy, ni z pietruchy to nie mogę tego tak zrobić, bo wam się nie sklei. <clears throat> To ta przestrzeń, w której jest potencjalne wydarzenie, pomocny człowiek, przedmiot, to czego chcemy, żeby się wydarzyło, próbuje znaleźć kolejny węzeł harmoniczny, czyli podobieństwo swojej fali, poprzez energetykę, czyli nasilenie naszej fali, czyli tą wartość na osi X, tak? Uruchamiamy dany potencjał i on wtedy, będąc w tym zakresie, przybliżamy go. Tak to działa. A szczegóły zrobimy sobie po omówieniu membran i hiperfizyki, schematu podstawowego.
Ja mam, przepraszam, materia ma dodatni ładunek energetyczny, człowiek ujemny, czy to na odwrót?
Nie. Cała materia składa się z równowagi elektrycznej, czyli jądro atomowe jest dodatnie, elektrony są ujemne.
Okej.
Natomiast w materii niebarionowej, czyli w antymaterii, ładunki są odwrotne. Bo tutaj wyrównują się poziomy elektryczne w tej rzeczywistości, ale żeby utrzymać fraktal większy, to tam również musi nastąpić wyrównanie. Czy ja czytelnie mówię, bo to są trudne rzeczy. Przyciąganie to jest reakcja dwóch mas, jeżeli potraktujemy to korpuskularnie. Nie ma tak, że jedna przyciąga drugą. One przyciągają się wzajemnie w stosunku masowym.
Rezonans.
Czyli większy obiekt będzie miał większą siłę, będzie dla nas wrażenie obserwacyjne, że mały obiekt jest przybliżany do dużego i w ogromnych skalach tak nie będziemy zauważać ruchu, że duży obiekt także jest przyciągany do małego. Tylko są to tak mikroskale, że my tego nie widzimy, co tłumaczyłem na podstawie Księżyca i Ziemi, czy też gwiazd podwójnych w układzie dualnym, gdzie one znajdują wspólny środek ciężkości, czyli w stosunku do swoich mas.
Mhm.
I wokół tego środka wirują, a nie wokół własnych, wokół jednej z osi gwiazd. Musiałby być to taki stosunek mas, jak my z Księżycem mamy, żeby takie coś nastąpiło.
I na przykład tylko ta nasza strona jest taka materialna, tamta strona w fraktalu jest taka przymglona. Czy jesteśmy w stanie to sprawdzić? Czy tamci, czy na przykład ja jestem tu biały, a tam jest taki murzynek?
Mówisz o materii niebarionowej?
No.
Nie, nie jesteśmy w stanie. Ona została nazwana ciemną materią i ciemną energią ze względu na pewne nieporozumienie. Ona nie jest koloru ciemnego, czarnego i tak dalej.
Nie, nie, to nie o to chodzi, tak, tak.
To tak jakby czarną dziurę rozumieć, że ona jest koloru czarnego.
Nie, nie, bo ja mówię przeciwstawienie.
Ona jest żadnego.
Czyli może być też taki biały, ale na przykład zły. Na przykład ja jestem tutaj dobry, zmaterializowany, a tam jestem zły.
Mhm.
Tak?
Mówimy, Jacek, o konstrukcie takim energetycznym, żeby wyrównać to wszystko, czy mówimy
Tak.
Nie.
o realnym czymś, co...
Nie ma Bardzo dużo ryzykuję tutaj stwierdzeniem.
Niezbadane.
Nie ma dobra i zła.
No, uh-huh.
Nie, ale mówimy, wiesz, mówimy o jakiejś rzeczywistości barionowej, czyli jakby antymaterii albo ciemnej. Czy to jest po prostu konstrukt, żeby się nam wszystko zbilansowało, czy to jest coś więcej poznanego i rzeczywiście...
Czy to może być taki świat przez...
To nie jest poznane i długo nie będzie.
Czy jest to założenie hipotetyczne, żeby po prostu wszystko się z kupy trzymało?
Tak.
Taka przeciwwaga, tak?
To jest jedyne uzasadnienie, że to się w ogóle wszystko trzyma
Tak. Trzyma. No
Okej.
kupy.
właśnie. Mhm.
<clears throat> Dobra.
Musiałbym poruszyć bardzo trudny element z kolejnego etapu hiperfizyki, bo teraz po przerwie, po obiedzie, przejdziemy sobie do omawiania tego schematu hiperfizycznego, ale tylko w zakresie strumienia wewnętrznego rdzenia. Rdzeń to jest taki element właśnie jak ta przy teorii Wielkiego Wybuchu, ta niezwykle zagęszczona informacja, czy też materia, chociaż w ogóle nawet się krzywię, jak to mówię. Całkiem mnie nie przekonuje to. <clears throat> I on ma z siebie wypromieniować pewną algorytmikę.
I wypromieniowuje z siebie dwa strumienie informacyjne, w którym jeden z nich odpowiada na pytanie, co ma być zrobione, a drugi, jak ma być zrobione. I one między sobą napotykają na zespoły algorytmiczne, tak jak zamek błyskawiczny z twojego swetra nie zepniesz z moją kurtką. One muszą...
Kto wie?
No dobra, to wiesz, że to taki bajer.
Jakby go wystrzelić w pewnej szybkości.
<laughs> Tak. I dopiero jak algorytmy do siebie pasują, to one się zazębiają ze sobą i wtedy zgadza się to, co ma się stać, z tym, co ewentualnie jaką drogę my żeśmy wybrali, żeby się stało.
Nie? Jak wpadniesz w tą paczkę, tak.
To jest bardzo element trudny ze względu na to, że tu wejdziemy w kłótnię między wolną wolą a fatalizmem, tego, co ma się stać. I ta kłótnia jest kompletnie według mnie nieuzasadniona, bo jest i to, i to, tylko trzeba zrozumieć działanie tego i porzucić te kłótnie.
I jak na przykład
Bo tu zwolenników będzie tyle samo, tu tyle samo i znowu nas podzielą.
leci taka paczuszka i są te inne te informacje, to co? W tą paczkę te wszystkie informacje są w stanie jakoś?
Więc sądzę, że strumień wewnętrzny, jak wrócimy do diagramu Feynmana, to jest ten strumień fotonowy względnie po anihilacji produkt, czyli elektron, przy tym schemacie, co rysowałem. Natomiast w materii niebarionowej istnieją informacje strumienia zewnętrznego, czyli tego, co ma się stać, żeby foton i jego antyfoton były algorytmicznie zgodne ze sobą, jako paczki informacyjne. Inaczej się tego nie da wytłumaczyć logiką, którą dysponujemy tutaj w naszych umysłach. Chyba. Ja w każdym razie taki wniosek wyciągnąłem z tego.
No bo moim zdaniem taka każda paczka musi mieć jakby taki swoje uzupełnienie, ale taki w środku szablon.
Swoje uzupełnienie. Tak.
Wszystkich informacji, to grubo, dużo.
Sądzę, że tak. Grubo, bardzo grubo. Wszystkich.
I to wszystkich, tak.
Wszystkich, łącznie z tym, jak następuje ewolucja przyrody.
Mhm.
Tak naprawdę ewolucja przyrody jest grubo przesadzona. Ja bardziej wolałbym się posługiwać adaptacją przyrody, czy powiedzmy radiacją adaptacyjną.
Tak.
Będzie łatwiej przywołać takie zjawisko, bo to obserwujemy na co dzień, czyli zakres adaptacyjny organizmów do środowiska, bo my żyjemy dzięki temu, że istnieje środowisko.
To adaptacja jest oczywiście. Mhm. Tak. Blisko, tak. I takie.
Tak jak nośniki informacyjne.
I to jeszcze takie środowisko, nie?
Jeżeli potraktujemy siebie jako nośnik informacyjny, to naszym środowiskiem, w którym możemy rozchodzić się jako informacja i stanowić na nim, jest środowisko trójwymiarowe, czyli biologiczne. Co nie znaczy, że w innym środowisku nie potrafimy się zalogować.
Bo nam akurat tutaj dość łatwo się zalogować w środowisku innej gęstości, której nie widzimy, czyli strumieni elektronowych zwanych umysłem. Wiemy, że myślimy, tak? W tej chwili zmuszamy siebie do intensywnej pracy. Wszyscy, ja też. Muszę się na tym skupić. Czyli mamy świadomość tego, że posługujemy się pewnym strumieniem informacyjnym. Ale żeby dostać się do następnego strumienia informacyjnego, no to już nie każdy sobie może zrobić takie doświadczenie. Znaczy może każdy, ale nie każdy sobie może to ogarnąć. A jest to dosyć proste. Wystarczy sięgnąć po zeszyt z podstawówki albo z jakiegoś wykładu czy z czegoś, wziąć sobie swoje własne pismo, przeczytać i zastanowić się, nad czym ja wtedy myślałem czy myślałam, pisząc to, albo co się wtedy odbywało. Czyli przypomnieć sobie proces powstawania myśli, żeby dokonać na niższym poziomie zapisu informacyjnego, na kartce chociażby. I co się wtedy dzieje? Dzieje się to, że my wchodzimy wtedy w rolę obserwatora, bo łatwo jest pójść przed lustro, czy się uszczypnąć i powiedzieć: ojej, jestem ciałem. Obserwator wtedy deleguje się na wyższą gęstość, bo musi być zaobserwowane umysłem. Dlaczego umysłem? No bo jak widzimy w lustrze siebie, to odbieramy sygnał elektromagnetyczny w wąskim zakresie widma widzialnego, czyli tego, co widzimy, ale odbieramy go poprzez optykę, też musimy za chwilę zrobić. Odbieramy go poprzez łącze i tutaj w płacie potylicznym jest wyświetlany pewien obraz. Mnie tam nie ma. Ja jestem...
Czyli może być na przykład coś takiego jak... No na przykład ja jestem chory na nadciśnienie. I te moje nadciśnienie może być spowodowane tym, co widzę złego dookoła?
Może być.
No to dobrze.
Może być.
To nie biorę tabletki.
No i teraz w doświadczeniu z lustrem wiem, że widzę swoje odbicie, ale obserwator już nie jest fizyczny. Poprzez fizyczny kanał i strumienie fotonowe, które dokonują zmian na pręcikach tam w środku na siatkówce, zamieniany jest na sygnał digitalny, on się później krzyżuje w głowie i powtórzymy to jeszcze, i wyświetla się nam obraz nas, po prostu. Jakiś hologram. Z tyłu głowy jeszcze, żeby było zabawniej. <clears throat> I to też przecież uczestniczą w tym te przeskoki, co rysowaliśmy sobie synapsy. A pamiętajcie jedną rzecz, że neuron, jak go narysujemy z powrotem, To on może odbierać sygnał lub nie odbierać sygnału. Czyli on może być odpalony, czyli jedynka, albo nieodpalony, czyli zerówka. To jest system digitalny,
Zero-jedynkowy.
zero-jedynkowy. Komplikacja następuje oczywiście na całej sieci neuronowej, bo jedno połączenie między synapsami niestety nie wystarczy na spowodowanie jakiegoś wyobrażenia. To muszą być setki tysięcy, miliony takich sygnałów rozprowadzonych, które powodują w wyniku przepływu prądu powstanie fali elektromagnetycznej, czyli jakiegoś też również wyobrażenia w naszej głowie, że możemy stwierdzić, że to jest krzesło. I jeszcze zachowujemy je w pamięci, że to jest krzesło.
I to jest jeszcze obdarte.
Czyli no. Czyli i teraz jak porównamy to na przykład do tej płytki, pamiętacie, którą polaryzujemy, czyli zmieniamy ruchy spinów tych elementów budulcowych, załóżmy atomów, i płytka nam się polaryzuje, to w momencie, kiedy jest odpalony neuron lub też nieodpalony, to on także uzyskuje polaryzację. To jest bardzo ważne, bo on się zachowuje dokładnie jak płytka magnetyczna i będzie produkował daną myśl albo nie. I teraz jak człowiek myśli? Jak wprowadzimy taki podstawowy schemat do naszego myślenia, w sensie kojarzenia faktów, to nam pomoże później przy działaniu podświadomości. To my zbieramy pewne informacje ze środowiska na podstawie 5 podstawowych sygnałów, czyli tego, co słyszę, co widzę, czego dotykam, co wącham, jak smakuje i tak dalej. I tak dalej, to znaczy jeszcze mamy szósty zmysł tutaj, odczuwanie, ta preselekcja i ta świadomość serca jest zaskakująca, bo wykonano takie doświadczenie, oczywiście wpadli na to psycholodzy, no bo jak kto miał no, takie coś, nie pamiętam.
Rosyjscy.
Możliwe. Podłączyli człowieka, bo problem badawczy polegał na tym, że mieliśmy urządzenia skalibrowane nieprawidłowo, żeby badać sygnały nerwowe. Wraz ze wzrostem precyzji kalibracji i pomiarów krótkich odcinków czasowych stworzyła się możliwość zbadania, w jaki sposób człowiek reaguje Którymi częściami ciała, którym organem odbiorczym na dane sytuacje. No więc podłączyli ludzi, oczywiście grupa kontrolna, bardzo poprawnie wykonane w ogóle doświadczenie i opis, i później wnioski, chociaż wnioski były częściowo przypadkowe, zaraz do tego dojdę. I popodłączali tych ludzi, zaprogramowali komputer, że wyświetlał zdecydowanie obrazy o złym nastawieniu, wojna, urwane głowy i tak dalej, krzywda generalnie, a w drugiej serii miały być obrazy zdecydowanie dobre. Komputer z tych dwóch zbiorów losował, no przypadkowo, bo mówimy, że nie ma przypadków, no ale teraz akurat przy tym omawianiu tego doświadczenia zakładamy, losował i wyświetlał. I urządzenia zbierały pomiary, jak reagowała tkanka skórna, tak, czy był opór na skórze, czy wystąpiła potliwość, jak zawężała się źrenica, jaki był potliwość na przykład organizmu, w tym także serce, jak szybko zareagowało na sygnał wzrokowy i tak dalej, i tak dalej. Różne tam pozbierali dane. <clears throat> Doświadczenie nie miało jakiegoś specjalnego celu, oprócz czysto takiego teoretycznego, jak uporządkować te organy, który najszybciej się odezwie. I co się okazało? Okazało się później przy wnioskowaniu statystycznym, przy zliczaniu wszystkich parametrów, że jest coś nie good, coś jest nie w porządku, bo średnia reakcji serca, średnia, wynosiła 20 sekund przed losowaniem obrazu przez komputer. Czyli jakieś właściwości serca musiały się uruchomić, które miały element przewidywania przyszłości. Jakiejś prekognicji. Nie, trudno powiedzieć, o co tu chodzi w ogóle. Mało tego, jak zaczęli w związku z tym, ponieważ dane zliczał komputer, zaczęli wchodzić w szczegóły, zobaczyć, czy przypadkiem jakiegoś błędu nie ma badawczego, to niektóre z serc reagowały już liczone w minutach wcześniej. Wiedziały, że dany obraz będzie wyświetlony. Więc my natury serca na razie nie jesteśmy w stanie poznać, ale pokazuje to doświadczenie, jakim instrumentem my dysponujemy, który potrafi wybierać być może z tych światów równoległych, nie wiem.
pewne wydarzenia, które będą, tak, nastąpią.
Czy wygląda na
Albo widzi czas w zupełnie innym pojęciu, jako sekwencje ułożone w sposób pionowy, a nie poziomy, bo my odczuwamy czas jako sekwencję poziomych zdarzeń. Klatka po klatce. Natomiast to niekoniecznie tak jest, koniecznie tak musi być. Bo my musimy odbierać sygnały i zbierać pewne sygnały emocjonalne. Żeby je zebrać, to musimy widzieć początek akcji i zakończenie tej akcji. Do tego jest nam potrzebna sekwencja czasowa, klatka po klatce, żeby wyzwoliła się emocja. Bo zadowolenie to generalnie wynik równania prostego matematycznego. To jest różnica między tym, czego się spodziewasz i tego, co otrzymujesz. Ale żeby zobaczyć tą różnicę, to najpierw trzeba się spodziewać, musi nastąpić upływ czasu, nieważne jaki interwał czasowy minie, i spotkać się z skutkiem. I wtedy oceniamy, czy my, jeżeli spodziewaliśmy się więcej, a dostaliśmy mniej, następuje niezadowolenie, czyli jesteśmy na minusie. Jak dostajemy więcej niż się spodziewamy, jest już wynik dodatni, zaczyna się zadowolenie.